Cześć, dziś wam pokażę taki dziwny filmik. Patrzcie.
Cześć!
To jest ten dziwny filmik, patrzcie.
Dobra, ja też patrzę.
Patrzcie. Ma tyle wyświetleń, jeden komentarz. Jak coś napisze, o to nikt tego nie będzie widział. Tylko ja. I ten filmik ma... Ten komentarz ma więcej lajków niż ten filmik.
Tu tylko jest ludzik. Tyle?
Jeszcze zobaczę jeden filmik, bo on też jest dziwny chyba. Nie ten. A ten jakaś Adus 21 godzin temu. A ten 23 godzin temu. 21, 23. 21, 23. Dobra. No to pa pa. Pa pa.